Dzisiaj mamy nareszcie ładny dzień. Jest 22 stopnie. Trochę wieje, ale ten wiatr nie jest zimny.
20 stopni.
20 stopni. No w mieście było 22.
Ale tu.
Rybkę i warzywka. To będzie dzisiaj na obiadek. Rybka się nam tutaj smaży już. O. Za rybkę daliśmy 27 zł, a za warzywka daliśmy jakieś 16. To są te produkty kiwi, ale my akurat tą rybkę lubimy, więc sobie pozwoliliśmy na właśnie dzisiaj na obiadek. Raz w tygodniu staramy się jeść rybkę. Dzisiaj postanowiliśmy, że pojedziemy na rowerki, ponieważ jest bardzo ładna pogoda. Więc pojedziemy dzisiaj na plażę Sula, w drugą stronę. To jest jakieś, ja myślę, że stąd to będzie ze 3 km. Tam jest taka fajna długa plaża. Ta plaża ma tam, ta pewnie ma chyba ze 3-4 km, nie? Jak nie lepiej.
No.
To pojedziemy, zobaczymy, co tam słychać. Dojechaliśmy do plaży Sula. Nie wiem, to może było ze 3 km, nie więcej chyba. Tu mam przepiękne Morze Północne, proszę zobaczyć.
Zostawili te chorągiewki, których nigdy nie było.
Tak, te chorągiewki są po to, jak tam po tamtej stronie jeżdżą kitesurferzy, to nie mogą przekraczać tej linii, ponieważ tutaj podchodzą samoloty do lądowania. Gdzie te chorągiewki tutaj gdzieś są? No. Tutaj podchodzą samoloty do lądowania, bo po drugiej stronie, tutaj o, jest pas. Tu jest lotnisko, a tu jest pas startowy. Dlatego są też tutaj tak nisko osadzone lampy. Zobaczcie, jak jest ta lampa, a zobaczcie, jak te obok lampy wyglądają. One są bardzo nisko. Właśnie to jest dlatego, że tu samoloty bardzo nisko latają, lecą już, po prostu lądują już, podchodzą do lądowania. No i po prostu, żeby nie zaczepił.
Bardzo fajna plaża. Jeżeli ktoś będzie tutaj na tym lotnisku w Sola, w Stavanger, to może tutaj sobie spokojnie na tą plażę nawet na piechotę przejść, bo to z lotniska jest dosłownie może ze 300-400 metrów. Tutaj wiem, że bardzo dużo osób przyjeżdżało właśnie tutaj na lotnisko, przylatywało na lotnisko Sola i tutaj sobie normalnie pod namiotem, to za tymi wydmami można normalnie sobie przenocować, taki na dziko. Tutaj wam nikt nic nie powie, tylko po prostu, żeby było za 200 metrów od zabudowań i normalnie sobie możecie namiot rozbić bez problemu. Nie musi być to wcale na kempingu. Tutaj na tą plażę bardzo często przyjeżdżaliśmy, szczególnie w pierwszym roku, jak tylko sprowadziliśmy się do Norwegii, ponieważ tutaj mieliśmy dosyć, znaczy blisko, to była taka pierwsza plaża, która była niedaleko właśnie naszego domu. I tutaj często przyjeżdżaliśmy po prostu, praktycznie było tak ciepłe lato, że przyjeżdżaliśmy praktycznie codziennie tutaj po pracy. Jeszcze dzieci były w Polsce, a my już po prostu tutaj przyjeżdżaliśmy i się, że tak powiem, relaksowaliśmy. Później jak dzieci przyjechały do Norwegii, to również tutaj z nami przyjeżdżały i się fajnie tutaj bawiliśmy. Zatrzymaliśmy się na chwilę tutaj przy lotnisku, bo chcę wam pokazać słynne, nowoczesne norweskie bramki. Właśnie o takie koromysło stoi na niektórych drogach i za przejazd tą drogą, na przykład tutaj wjazd w tą stronę na lotnisko, trzeba zapłacić 20 koron w takie dni normalne, a w szczycie między 7 a 9 i 15 a 17 40 koron. Wystarczy, że tylko przejechać raz i musimy już po prostu płacić takie myto. Kiedyś były troszeczkę inne bramki, teraz to się pozmieniało. I powiem wam, że takich bramek tutaj w Rogaland teraz jest 38.
Byliśmy na lotnisko. Teraz idziemy troszeczkę zobaczyć, jak będą lądowały samoloty. Tu mamy taki fajny podest, na który można wejść i stamtąd sobie po prostu porobić zdjęcia.
Norwegiany jakoś później rozwijają się. Dwa leciały i dwa.
Tutaj po drugiej stronie jezdni są takie słupy, właśnie naprowadzają samoloty tutaj na pas startowy. Tu jest ten system ILS. I po prostu to jest podejście właśnie, tu jest ścieżka podejścia na pas, który jest tutaj za nami. O. A teraz będzie startował KLM. Trochę tutaj źle widać, tam było lepiej, bo tu jest płot. No ale
Are you sure?
tutaj mamy też Muzeum Lotnictwa. Tutaj byliśmy chyba ze 2 lata temu. Fajne, ciekawe miejsce nawet. Dosyć dużo samolotów mają i takich dużo samolotów jest z drugiej wojny światowej. Tam chyba kilka też było z pierwszej wojny światowej. Także też ciekawe miejsce do odwiedzenia. Bilety też nie były strasznie drogie. Chyba płaciliśmy chyba 70 koron za osobę dorosłą, chyba i ze 30 za osobę, za dziecko. No dobra. Powoli zawijamy na kemping. Jest godzina już dosyć późna. Znaczy jest godzina 19 dopiero, ale jeszcze słońce wysoko, ale zanim dojedziemy, będzie gdzieś 20, trzeba coś zjeść. Fajnie, że dzisiaj jest piątek, więc mamy spokojnie. Jutro możemy sobie dłużej pospać. Także fajna była przejażdżka, powoli wracamy.
Zatrzymaliśmy się na krótki przystanek. Do kempingu mamy jeszcze, no ja myślę, że nie, gdzieś będzie maksymalnie półtora.
2 kilometry. Jest, jest, jest.
No powiedzmy, że niech będzie dwa. A my sobie siedzimy tutaj przy jakimś lasku.
Super.
Jakieś sosenki. No, także ogólnie jest fajnie. Słoneczko świeci.
Następni jadą na kemping.
O, to ten, a może nasi sąsiedzi.
To nie nasi sąsiedzi czasem?
Zobaczcie, jaki fajny samochód. <laughs> Tutaj sobie właśnie z żonką dyskutujemy, że w karawaningu nie ma lepszych i nie ma gorszych. Że
Jedni przyjeżdżają z super wypasionymi homemobilami.
dokładnie.
Inni przyjeżdżają bardzo, bardzo ubogimi wersjami, a trzeci przyjeżdżają przerobionymi.
Przerobionymi. Dokładnie. To jest fajne, że jest taka brać. Że
Każdy dla każdego ma zrozumienie, nie ma ty masz lepszy, ja mam gorszy.
dokładnie.
Każdy, że tak powiem, łączy ich jedna pasja, jedno hobby.
Dokładnie.
Karawaning.
A nam się to zaczyna podobać.